18 lipiec, Pawłowo, plantacja pomidora gruntowego odmiany Albarossa. Termin wysadzenia rozsady 30 kwietnia. Pomidor gruntowy znajduje się na klasie 6Z. Jak widać, bardzo dużo owoców jest zawiązanych. Wchodzimy w etap nawożenia potasowego i budowania masy owocu. Za chwilę udam się na plantację Albarossy do miejscowości Czeluścin. Kilka kilometrów dalej. Tam pomidor był wysadzany 2 dni wcześniej i znajduje się na lepszej klasie ziemi, bodajże klasa czwarta. Także będziemy mogli zaobserwować różnicę, jak to wygląda. Bo tak, bo to masz wszystko Albarossę, tylko jedna jest z innego źródła i po prostu są różne terminy sadzenia, tak?
No dokładnie, no te już są ten sam termin.
Aha, od tego, tu jest zresztą widać, nie?
Tylko no, czasem 5 dni później, 5 dni później od tamtych, nie?
No, bo te już zaczynają siadać, a te jeszcze są tutaj w pełni zielone, nie? W pełni, no też zaczynają siadać powoli, nie?
No bo to już wiesz, plantacja wszystko jest razem prowadzone, ale tu jeszcze widzisz, na tych jeszcze kwiatek jakiś, ten akurat zasych, ale spotkasz jeszcze kwiatek jakiś, nie?
No, no, no.
A na tamtych już nie spotkasz, one już skończyły kwiatek dawno temu.
No, dokładnie już.
No owoce jest nawiązane, no. Nie można powiedzieć, zobacz, zobacz, co tu się dzieje.
No.
Nie?
Grubo jest owoców.
Żeby tylko on dociągnął, dobił do swojego, nie?
Ale tu już
To jest krzyż jest taki, jaki jest. W całym polu nie będziemy łazić, ale są miejsca lepsze i gorsze, ale ogólnie jest ładnie, nie jest źle.
ładnie.
Na tym też widzisz, jeszcze gdzieś kwiatek spotkasz, na tamtym już kwiatka nie spotkasz. Na tym pierwszym. Ty widzisz, to jest tylko 6 dni różnicy.
A tamten mówię.
Ale te też przed tymi mrozami, tamte sobie poradziły lepiej niż te.
Mhm.
Te były jak gdyby 2 czy 3 dni przed tym mrozem, przed tym śniegiem tak sadzone, gorzej to przyjęły.
No, no, no.
Tamte widzisz, były już tydzień w ziemi.
Aklimatyzacja poszła, nie? Przystosowały się po prostu, przygotowały się na ten stres, nie?
No bo co będzie? Wszędzie do samego dołu.